Hello, Desmond.
Witam was,
Go away.
ludziska, bardzo serdecznie w Assassin's Creed dwójce. Postanowiłam jeszcze tutaj porozmawiać z Seanem, bo on ma bardzo śmieszne kwestie. <laughs>
Please, mate, bother someone else, okay? I've got stuff to do. What part of I am busy don't you understand? Is it the I bit that refers to me? Is it the am bit that's like a doing thing? Is it that I'm busy? I'm busy. Lucy, what's wrong with this guy? I think he's stalking me.
O, nie, nie wierzę. No, Lucy, on mnie nęka i nachodzi. Nie wierzę. Dobra, koniec zabawy, wchodzimy do Animusa. I gramy prawowitym sobą.
So how does this work? Of course.
Deep breath.
Ah! Oh, what are you, a tiny child?
Sean!
Well...
Tak, zasypiamy.
Here we go.
I coś się dzieje. Zaczynamy rozgrywkę w dwójeczce. Dwójka jest nawet fajna. No, ciekawa gierka. I wszystko nam się buduje. Oto my.
Insieme per la vittoria!
Insieme!
Insieme! Silenzio, my friends! Silenzio! Grazie. Do you know what brings us here tonight? Honor. Vieri de Pazzi slanders my family's name and forces his own miseries upon us. If we...
Enough of your nonsense, Grullo!
Buonasera, Vieri. We were just talking about you. I'm surprised to see you here. I thought de Pazzi hired others to do their dirty work.
It's your family that cries for guards when there's trouble, Gottardo. Afraid to handle things yourself.
Your sister seemed quite satisfied with the handling I gave her earlier.
Uccidetelo!
No nie, kamieniem nam po ryju. Chociaż dobrze jest wytłumaczone, dlaczego mamy tą bliznę. Bo przy Altairze nic nie było wytłumaczone, a tutaj wytłumaczyli. Dobra. I gram na klawiaturze.
Vogliamo aprire le danze.
No kto mnie zaatakuje? Ja chcę walczyć! Ściana go zjadła.
Capito? I'm an appointment within the quarter hour.
Myślę, że gdybym nie grała
Hurry up. I have to meet the lady friend.
ani razu w jedynkę, to ta część byłaby moja ulubiona.
Hey! Behind you!
Federico! What are you doing here?
I wanted to see if baby brother had finally learned how to fight.
Oh! And?
<laughs> You have style. But endurance is what counts. Let's see how many of them you can ruin before they get the best of you.
No. No już, uderz mnie!
Sei in pessima forma.
Nie wiem dlaczego, ale w jakiś właśnie dziwny sposób to jedynka jest moją najlepszą częścią. Co ty kamieniami rzucasz? Co ty jesteś? Ezio, w niego! Co to przedszkole jest? Kurde, człowieku! W przedszkole się bawisz, że kamieniami rzucasz! O!
Dawaj, leżącego bijemy! <laughs> Nie, dobra. Wstaniesz. Leż! Jak ci każę. Tam brat ma kłopoty. Ty szmato!
Fall back! Fall back!
No i pizdeczka ucieka.
Hold on.
What? We've almost won this.
Your lip.
Just a scratch.
Let the doctor decide.
It's not necessary. Besides, I've no money for this doctor of yours.
Wasted it on women and wine, huh?
I'd hardly call it wasted. Lend me some florins then. Or have you done the same?
Search them. There's bound to be something in their pockets.
Tak, i teraz gra nas uczy kradzieży! Tak, tutaj o naszym bracie. Można sobie ładnie poczytać. Niektóre rzeczy są naprawdę ciekawe i niektóre rzeczy będę czytać. A niektóre sobie po prostu odpuszczę. Te takie trywialne. Dobra. Krajemy, krajemy! 8 florenów. Bieda. Później to będzie naprawdę bieda, bo będzie po 4-5 florenów. Uuu, ten to był bogaty, kurde. I jak już mówiłam, w jakiś właśnie dziwny sposób to Assassin's Creed 1 jest moją najulubieńszą częścią. Chociaż...
Va bene. That should be enough.
Wow, 111, nie wierzę!
Let's get out of here before the guards arrive.
Nie kłam, gro! Miałem 111 florenów!
Hurry, Ezio. The sooner we're done with the doctor, the sooner we can sleep.
Tak, idziemy do doktora. Pomaże nam wacikiem po mordzie i będziemy zdrowi.
Am I dreaming this?
Haha. No gdzie ty jesteś?
No dobra, wspinamy się i lecimy do Medico.
Now, don't be shy. I only aim to heal.
What the devil is he doing?
Ben trovato, Doctor.
Fratelli Auditore, why am I not surprised? You've made quite a mess of yourself, young man.
It's nothing, really.
You must help him. That pretty face is his only asset.
<laughs>
Fuck
<laughs>
There we are. Now get out of here.
Grazie.
Tutaj mamy o medyku. Aha. No, tutaj właśnie jest też wytłumaczone o tych maskach, czemu noszą takie, a nie inne.
This way. Quite a night.
Indeed.
Nie!
Only wish they were all as much fun.
200 florenów! Oskubał mnie! Co za złodziejstwo! Jak w dzisiejszych czasach.
Oh, wait.
W dzisiejszych czasach też lekarze skubią, jak mogą.
They are.
We should head home, Ezio. Father's sure to be wondering where we've gone.
Yes. I'd rather avoid a lecture.
Up for a little race, then?
To where?
Roof of that church.
Aha. Aha, i jak ten to gram na klawiaturze i tutaj będzie cutscenka, gdzie trzeba będzie wciskać odpowiednie guziki. Ja, ludziska, już od razu mówię, że ja się w to nie bawię. Bo o ile na padzie idzie ogarnąć te przyciski, to tutaj nie, nie idzie.
On the count of three. Uno, due, tre. Baby brother still has much to learn.
No dobra.
Come on, Tartaruga.
Tanta Ruda. Jestem przecież przed tobą i to w cholerę przed.
Come on, then. This way.
Where are you going?
You'll see.
Tak, tak, tak. Wspinanie się. Jest to najciekawsza część tej gry, tej serii, całej Assassin's Creed.
It is a good life we lead, brother.
<sighs> The best. May it never change.
And may it never change us.
A, tak. Nice, fajnie to zrobili.
All right. Enough of that. We really should head home. Let's go.
Wait.
What?
Kto by do domu szedł? <laughs>
Ezio, let Cristina sleep.
There will be time enough for that. Later.
Ah.
Aha, mamy się udać do jakiejś tam Krystyny. Nie wiem, ludziska, nie kojarzę jej. Tyle bab się przewinie w tej części Assassin's Creed, że ja jebie. Że to nie sposób ogarnąć, która jest kim i czym. No.
So it's Vieri. I'd better hide.
Keep looking! He couldn't have gotten far.
I tak cię dorwę, pizdeczko. Prędzej czy później. No i sobie gdzieś tam w cholerę poszli, nieważne. Tak, tutaj krycie się. Punkty obserwacyjne sama już zrobię poza nagrywaniem. No.
Cristina! Cristina!
Who's there?
Me!
Oh, Ezio! I should have known.
May I come in?
Fine, but only for a minute.
A minute is all I need.
Indeed.
To tak...
Well, wait, that came out wrong.
No już. To tak jak z tymi domofonami. Kto? Ja. Wejdź. <laughs> Tak. No i jak już mówiłam, nie bawię się w to. Może uda mi się raz.
Oh, Ezio.
Udało mi się raz. O kurde, nie wierzę. Teraz co? Nie udało. <laughs> Nieważne.
Nie wiem, czy mi się udało, czy nie. To jest trywialne. I tak to zrobią, i tak jakby się nic nie naciskało.
Cristina! Cristina! Elia, your tutor will be here soon. Come, my daughter. Is it really so terrible that... Figlio d'un cane! What is this?
Perdonate, messere! Chiedo venia!
I'll kill you!
No, no, that's not necessary.
Guards! Guards! Voglio la sua testa!
I od razu kompletnie ubrany.
There's really no need for violence.
Dobra, spierdzielaj! Spierdzielaj! No, to jest właśnie głupie, że i tak jakbym nic nie naciskała, to i tak by zrobili swoje, więc...
You have me confused with someone else. She needed some help with some things.
Co w tym jest... Jaka różnica jest naciskać to?
I'm mostly innocent.
I tak zrobią swoje, i tak zrobią. O, gdyby się nie naciskało i by kazała gra mi to naciskać, to wtedy to byłoby jakieś wyzwanie. Ale tak? Nie. Chociaż never mind. Czy by zrobili, czy nie. Nie obchodzi mnie to zbytnio. I tutaj właśnie podoba mi się motyw tego zarządzania pieniędzmi. Potem dostaniemy posiadłość, którą musimy zarządzać. Bardzo fajne i takie, taki powiew nowości dodaje do tej serii gier. Kto mnie tutaj chce? Co wy ode mnie chcecie, panowie? Coś ode mnie chcesz?
You, stop a moment!
Laggiù! He's there, on him!
Mała walka. Ha, myślał, że nie ogarnę.
I'll do anything. Just let me go.
No to spieprzaj. No, za pierwszym razem jak grałam, to
Healing services for all God's flock.
uciekałam przed nimi. Ale dobra, idźmy do ojca i na dzisiaj trzeba zakończyć, bo to już będzie długo, jeszcze wysłanie. Ech, ciężkie jest życie.
Tak, tutaj mamy o naszym ojcu, Giovanni Auditore. Można sobie poczytać. Fajnie.
Good morning, Father.
Come with me.
Something wrong?
Do you think me blind and deaf, son? I know all about your fight with Vieri di Pazzi last night, and then this little visit to Christina. Your behavior is unacceptable. It <laughs> reminds me of myself when I was your age. I assume these misadventures won't interfere with your work today.
No, Padre. Avete la mia parola.
I've prepared some documents here for Lorenzo di Medici to review. I need them delivered to him.
With haste, Father.
Return to me when it's done.
Dostarcz list do Lorenzo de Medici. Wybaczcie ludzie, ale nie umiem czytać tak, jak to się wymawia. A, cholera jasna, dostarczę tylko...
Al Magnifico Lorenzo di Medici, mio protettore e amico. I have done as requested and completed my investigation into the Milano incident. I can confirm for you that it extends far beyond dissatisfaction with Duca Galeazzo Sforza's rule. It is my belief that other parties, desirous of far greater gains, manipulated events in such a way as to achieve their goals without being revealed themselves. Lampugnani, Olgiati, and Visconti are guilty of the crime, to be sure, and they have met fitting ends for their betrayal. But several other noble families are implicated as well, our own Francesco di Pazzi among them. Their cause and motive is not yet clear to me, but initial findings indicate a plan, the scope of which is sure to disturb you. Best we continue this conversation in person, as I am hesitant to put my suspicion to paper. Reply with a place and time, and I will meet you there. I have also ordered Francesco be held by the Gonfaloniere until we can clear up this matter. Yours in confidence, Giovanni.
Nice. Dobra, jeszcze tylko dostarczę list i kończę na dzisiaj. To kuźwa będzie i tak za dużo. Kurde blade. Jeszcze wysyłać będzie się wiecznie. No dobra, spoko człowieku, to ja cię potrąciłem, to ja powinienem przepraszać.
I've great metal work here.
Laggiù! There! There!
Ma che vergogna! Ma che vergogna!
Ściana! Dobra. Jeszcze ich pomacam. Lubię macać. To jest takie moje zboczenie. I wymacałem 8 florenów. Jest dobrze.
Ah, Ezio, ben trovato. How are you?
Come sempre. I have a letter for Messer Lorenzo.
I'll see that he receives it when he returns.
Returns?
They've gone to Villa Careggi, I'm afraid, and not expected back for at least another day.
I'll let my father know.
No dobra, teraz wracamy do ojca.
I may be a bit disorganized, but I do know my...
Cholera, nie tą samą drogą co żem. A mogę tu? Mogę kraść. Dobrze jest. To ja nie rozumiem, po co te dziwki później nas będą uczyć kradzieży. Nie rozumiem. Dobra. Koniec zabawy. A, dobra. Idę do domu.
Keep up the good work.
Bischero.
You worry too much, Giovanni.
Ah, hello, son. You remember my friend Uberto?
Good morning, Gonfaloniere Alberti.
To you as well, young man.
I trust you delivered the message.
Si, padre, but it seems Lorenzo is out of town.
I did not anticipate this.
What does it matter? So you wait another day or two.
Listen, your mother and sister have been looking for you. I'll need you again in a little while, but for now, see if you can't help them.
Are you sure?
Yes, now if you'll excuse us.
Good to see you, Ezio.
No dobra. To jeśli oglądaliście, to dzięki, miłego dnia, dnia bądź wieczoru. I ja tutaj zakończę. Na razie.